Rozdział jedenasty. Pierwsze starcie. Dotychczas nie ustalono, w jaki sposób to się stało, ale właśnie wtedy, kiedy to fabryczka inżyniera R. Marka, Brzewnów, ulica Miksa tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden, była obsadzona przez detektywów i otoczona kordonem policyjnym, nieznani sprawcy skradli doświadczalny karburator Marka. Pomimo usilnych dochodzeń, wszelki ślad skradzionej maszyny zaginął. Jakiś czas potem właściciel karuzeli Jan Binder kupował naftowy motorek dla karuzeli i orkiestronu u handlarza starym żelastwem na placu Hasztalskim. Handlarz zaproponował mu duży miedziany wałek z kołem pędowym i powiedział mu, że to bardzo tani motor. Nasypiesz troszkę węgla do środka i pędzi maszyna całe miesiące. Jan Binder powziął wprost ślepe zaufanie do miedzianego wałka i kupił go za trzy setki. Sam go sobie potem przywiózł na wózku do swej karuzeli, która stała właśnie koło Zlichowa i miała zepsuty napęd. Jan Binder zrzucił marynarkę, zdjął z wózka miedziany wałek i pogwizdując zabrał się do roboty. Na walcu umocował koło pędne, na koło założył pas i przerzucił go na inny walec, który miał jednym końcem uruchamiać karuzelę, drugim zaś orkiestron. Potem naoliwił łożyska, pchnął koło i wsadziwszy ręce w kieszenie i pogwizdując sobie, stał w pasiastym trykocie, czekając w zamyśleniu, co też się stanie. Koło obróciło się trzy razy dookoła swej osi i stanęło, potem zadygotało, zatrzęsło się i zaczęło kręcić się cicho, poważnie. Raptem ozwał się orkiestron wszystkimi swoimi bębenkami i piszczałkami. Karuzela otrząsnęła się i zaczęła kręcić się płynnie. Zaiskrzyła się srebrna frędzla, białe konie w czaprakach pociągnęły czerwonymi lejcami książęce karoce, jeleń o dziko wytrzeszczonych oczach płynął wokoło, wspięty do skoku, łabędzie o szlachetnych szyjach wlokły za sobą swe bielutkie i błękitne łodzie. Iskrząc się, brzęcząc muzyką, roztaczała karuzela swoją rajską krasę przed nieruchomymi oczami trzech gracej, wymalowanych na orkiestronie, zachłystującym się własną muzyką. Jan Binder stał ciągle z ustami złożonymi do gwizdania i z rękoma w kieszeniach. Spoglądał na swoją karuzelę jak we śnie, oczarowany czymś nowym i przepięknym. Ale już nie był sam. Zapłakane i umorusane dziecko ciągnęło ku karuzeli swoją młodą piastunkę i stanęło przed nią z oczyma ogromnymi i z buzią otwartą szeroko w zachwycie.
I piastunka wytrzeszczyła oczy i stała jakby w olśnieniu. Karuzela krążyła, cudownie płonąca, majestatyczna, wspaniała jak święto. Raz pędziła w szalonym, namiętnym wirze, to znów kołysała się jak statek ciężkimi woniami innej, albo płynęła jak złoty obłok wysoko na niebie. Zdawało się, że wznosi się oderwana od ziemi, że goreje, że śpiewa. Nie, to śpiewa orkiestron. Teraz zachłystuje się kobiecymi głosami, na które spada złocisty deszcz harfianych tonów, to znów huczy jak dziewiczy las czy organy, ale z głębi dziewiczego lasu lecą śpiewające ptaki i siadają ci na ramionach. Złote trąby zwiastują wjazd zwycięzcy, czy też może całego wojska połyskującego ognistymi mieczami. A kto tu śpiewa taki uroczysty hymn? Tysiące machają palmami, niebo się otwiera i przy łomocie bębnów spływa na ziemię śpiew samego Boga. Jan Binder podnosi rękę, ale karuzela zatrzymuje się nagle i nachyla się rozwartymi objęciami ku dziecięciu. Dziecię drepcze ku karuzeli, jakby szło do rozwartej bramy raju, a piastunka jak we śnie idzie za nim i sadowi je w łabędziej łodzi. Dzisiaj darmo, rzekł Binder ochryple. Orkiestrą zaśpiewał i karuzela popłynęła, jakby się wznosiła do nieba. Co to? Przecież nie kręci się już karuzela, ale cała ziemia wiruje w kółko. Zlichów ze swoim kościołem opisuje olbrzymie kolisko. Podolskie sanatorium sunie razem z Wyszehradem i przetacza się na drugi brzeg Wełtawy. Ależ tak cała ziemia obraca się dookoła karuzeli, krąży coraz szybciej, wiruje jak turbina. Tylko karuzela stoi pośrodku, kołysząc się łagodnie niby statek, na którego pokładzie chodzą białe konie, jelenie, łabędzie i małe dziecko, które za rękę prowadzi piastunkę i głaszcze zwierzęta. Ależ tak, ziemia kręci się jak szalona i tylko karuzela jest lubą wysepką spokoju i odpoczynku. I Jan Binder, zataczając się, z żołądkiem wzburzonym, przerażony wirowaniem ziemi, z rękoma wzniesionymi idzie, utykając ku karuzeli. Chwyta się tyki i wskakuje na jej spokojny pokład. Teraz dopiero widać, jak dygoce ziemia, falując niby wzburzone morze. Lecz co to? Z domków wybiegają wystraszeni ludzie, wymachują rękoma, zataczają się i padają, unoszeni jak na olbrzymim, wirującym kole. Binder mocno trzyma się tyki, nachyla się ku nim i ryczy: do mnie, ludkowie, do mnie! A ludzie widzą promieniującą karuzelę, spokojnie wznoszącą się nad wirującą ziemią i zataczając się pędzą ku niej. Binder, trzymając się tyki, podaje im wolną rękę i wyciąga ich z fal ziemi. Dzieci, babki, wujaszkowie stoją teraz uratowani na pokładzie karuzeli, oddychają spokojnie po tym wielkim lęku i dziwują się, widząc, jak ziemia obraca się dookoła.
Już wszystkich Binder wyratował i wciągnął na pokład, ale jeszcze biega tu jakieś czarne psisko. Skuczy ze strachu i chciałoby dostać się na wierzch, ale ziemia unosi coraz szybciej i szybciej, kręcąc się dookoła karuzeli. Więc Binder kucnął, wysunął rękę na dół, schwycił psa za obrożę i wciągnął na karuzelę. Teraz zaintonował orkiestron pieśń dziękczynienia. Brzmiała ona niby chór rozbitków, w którym szorstkie głosy marynarzy mieszają się z dziecięcymi modlitewkami. Nad rozpętaną burzą sklepia się melodyjna tęcza, h-moll, i niebo rozgarnia się uszczęśliwionym blaskiem skrzypcowego pizzicata. Rozbitkowie na karuzeli Bindera stoją, milcząc, z głowami obnażonymi. Kobiety poruszają ustami w niemej modlitwie, a dzieci zapominają już o przeżytych okropnościach i odważają się głaskać twardy pyszczek jelenia i wiotkie szyję łabędzi. Białe konie cierpliwie pozwalają dziecięcym nóżkom wdrapywać się na siodła, czasem któryś z nich zarży i mądrze grzebnie kopytem. Ziemia kręci się już znacznie wolniej, a Jan Binder, wysoki w pasiastym trykocie bez rękawów, zaczyna nieumiejętnie przemawiać. Tak, ludkowie, zebraliśmy się tutaj, uciekłszy mitręgom wszelkim i zamętowi świata tego. Tutaj jest pokój Boży wśród burz, tu jesteśmy poukładani w Panu Bogu jak w pościeli. To jest znak, że mamy uciekać z tej ziemskiej kołowacizny i uchylać się w objęcia Boże. Amen. W podobny sposób przemawiał wtedy Jan Binder, a ludzie na karuzeli słuchali słów jego jak w kościele. Wreszcie ziemia się zatrzymała, orkiestron cicho i pobożnie preludiował, a ludzie zeskakiwali z karuzeli. Jan Binder zaznaczył jeszcze, że to było darmo i odpuszcza ich nawróconych i zbudowanych. A gdy potem koło godziny czwartej spacerowały mamusie z dziećmi i starzy emeryci między Zlichowem i Smichowem, orkiestron znów się rozdźwięczał, a ziemia znowu krążyć zaczęła. Jan Binder ponownie wszystkich uratował na pokładzie karuzeli i uspokoił ich przygodnym kazaniem. O szóstej szli robotnicy z pracy, o ósmej wynurzyli się ze zmierzchu kochankowie, a jeszcze po dziesiątej włóczyły się łaziki idące z szynków i kin. Wszyscy po kolei bywali porwani wirem ziemi i ratowani na pokładzie karuzeli, gdzie uspokajały ich odpowiednie słowa Jana Bindera. Po tygodniu tej duszozbawczej działalności karuzela pana Bindera opuściła Zlichów i wędrowała dalej wzdłuż Wełtawy do Chuchli, Zbrasławia, a w końcu do Sztiechowic. W Sztiechowicach pracowała już cztery dni z ogromnym religijnym powodzeniem, gdy doszło do zdarzenia nieco niejasnego.
Jan Binder dokończył właśnie kazanie i z błogosławieństwem odpuszczał nowych uczniów swoich, gdy wtem z mroku wynurzył się ciemny, milczący tłum. Na jego czele kroczył wysoki, brodaty mężczyzna i podszedł prosto do Bindera. Więc tak, rzekł, przezwyciężając wzburzenie. Spakuj pan swoje manatki, bo jak nie, to... Wierni binderowcy usłyszeli te słowa i zawracali ku swemu nauczycielowi. Binder, czując za plecami swoich ludzi, odpowiedział stanowczo. Jak będzie po deszczu. Miarkuj się pan, rzekł inny wzburzony mąż. Mówi z panem sam pan Kuzenda. Daj pan spokój, panie Chudek, rzekł brodaty mąż. Ja załatwię z nim tę sprawę sam. Więc mówię wam po raz drugi. Spakuj się pan, bo wam cały ten kram rozwalę w imię pańskie. No to wy sami idźcie do domu, odpowiedział Binder, bo wam w imię pańskie wybiję zęby. Do stu tysięcy, zawołał maszynista Brych, wysuwając się na czoło tłumu. Niech spróbuje! Bracie, rzekł łagodnie Kuzenda, naprzód po dobremu. Panie Binder, pan tu robisz oszukańcze gusła, a my tego nie ścierpimy tak blisko naszej bagrownicowej świątyni. Szwindlowa bagrownica, rzekł Binder z wielką pewnością siebie. Coś pan powiedział? Zawołał Kuzenda, dotknięty do żywego. Szwindlowa bagrownica! Co było potem, trudno rozwikłać i ustalić. Zdaje się, że pierwszy ruszył piekarz z obozu Kuzendy, ale Binder dał mu pięścią w łeb. Gajowy uderzył Bindera kolbą fuzji w pierś, a w następstwie fuzję stracił, a pewien młodzieniec ze Sztiechowic, z obozu Bindera, wybił nią Brychowi przednie zęby i zrzucił kapelusz panu Chudekowi. Pocztowiec, zwolennik Kuzendy, dusił jakiegoś smyka binderowego. Binder przyskoczył mu na pomoc, ale dziewczyna ze Sztiechowic rzuciła się na niego od tyłu i ugryzła go w ramię, gdzie pan Binder miał wytatuowanego czeskiego lwa. Któryś z ludzi Bindera dobył noża, gromada Kuzendy cofała się pozornie, ale mniejsza jej część rzuciła się na karuzelę, strąciła jeleniowi poroże i skręciła jeden ze szlachetnych karków łabędzich. Raptem westchnęła karuzela, pochyliła się i jej strzecha spadła na walczącą grupę. Kuzenda uderzony tyką stracił przytomność. Wszystko odbywało się w ciszy i w ciemności. Gdy przybiegli ludzie, Binder miał złamany obojczyk, Kuzenda leżał w omdleniu, Brych wypluwał zęby i krew, a dziewczę ze Sztiechowic histerycznie szlochało. Inni się porozbiegali.